W dzisiejszym programie Usterka tak robimy szafę wnękową. Tak jak widać, jest to bardzo poważna konstrukcja. I teraz tak, aby przymocować ściankę boczną do ściany, należy napchać papieru toaletowego i zakleić go silikonem. Bardzo praktyczne rozwiązanie. Nie widać. Wszystko się trzyma. Jest bardzo fajnie. Ubytki wygładzamy, tak jak widać, gładzią szpachlową, ale tylko do pewnego momentu. Bo po co poza półkę wychodzić? Oczywiście bardzo ważnym elementem jest również zostawienie przynajmniej dwu i pół centymetrowej ściany, znaczy szpary od ściany, tak aby zachować odpowiednią stabilność wszystkich elementów.
I głównym elementem jest podłoga.
Tak. Równie ważnym elementem jest podłoga w szafie. Jak wiadomo, tutaj wszystko musi być schludnie, elegancko, tak czysto, aby uniknąć ewentualnych zabrudzeń, ubrań chociażby.
Umiejętność gładzenia paneli i wykończenia ciągnięcia jest również istotna.
Tak. To jest również bardzo ciekawe. Zwłaszcza w drugiej części tej wspaniałej szafy. Bardzo ważne jest też, żeby listwa, po której poruszają się drzwi suwane, była prosta, co widać na załączonym obrazku. To jest bardzo ważne. Bez tego szafa wyglądałaby jak kupa gówna, a dzięki tak małym szczegółom wszystko układa się w jedną piękną całość. Aha, i jeszcze ścianki boczne. Pamiętajmy, żeby za ściankami bocznymi, broń Boże, nic nie wyrównywać, nie wykańczać, nie odmalowywać, broń Boże. Bo przecież po co? Przecież i tak nie będzie widać, prawda? No. A kołki muszą być bardzo mocno obsadzone w ścianie. Tak, żeby broń Boże nie wypadały. Wtedy to wszystko będzie stabilnie. No. Także fachowiec? Widać, że robił to fachowiec.